Serdecznie wszystkich przybyłych na wystawę, która odbywa się w ramach siódmej już edycji Festiwalu Buszy. Foto obiekt zidentyfikowany tym razem. Wiem, że wczoraj ta premierowa ekspozycja odbyła się w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia i zgodnie z tą <clears throat> formułą naszej współpracy właśnie dzisiaj mamy drugą, drugą odsłonę wystawy, która dotyka tego samego problemu. Witam wszystkich artystów uczestniczących w tej wystawie, a jest ich tutaj niemało. Witam dyrektorów zaprzyjaźnionych radomskich instytucji, pana dyrektora Zielezińskiego i pana Zbigniewa Glowskiego.
No ja tu jako gospodarz
Prawie, że wedle <laughs> prawa. Wystawa jest dziełem naszego kuratora Leszka Golca, który w tej chwili wykonuje obowiązki dokumentalisty, ale dziękujemy mu za, za trud i, i tak dalej. <clears throat> Wcześniej współpracował przy wystawie Fotoobiekt w Galerii Propaganda w Warszawie i tutaj o tej genealogii tej wystawy, jej genezie i tak dalej pani Jagna Olejnikowska kilka słów opowie, a następnie prosiłbym panią Jolantę Wenderowicz, która jest kompetentną osobą, żeby o samym zagadnieniu fotoobiekt i o tym, co dzisiaj nam kilka słów powiedziała. Ale w pierwszej kolejności chciałem Zbyszkowi Golewskiemu oddać, oddać głos jako współgospodarzowi i organizatorowi tego wydarzenia.
Proszę Państwa, serdecznie witam wszystkich tych, z którymi nie mogłem się przywitać wczoraj. Chcę powiedzieć, że siódemka w numeracji, tak to powiem, festiwalu jest sporym osiągnięciem. Jestem przekonany, że dalsze realizacje są przed nami jeszcze wielokrotne. Trudno dziś powiedzieć co do szczegółów tych realizacji, ale mam nadzieję, że ten festiwal, który przyjął się zarówno w środowisku, w środowisku radomskim i okolic Radomia, jest również, co wiem, zaakceptowany przez artystów i przez społeczność artystyczną w ogóle w całym kraju. To zasługa przede wszystkim Państwa, którzy uczestniczycie w tych realizacjach. Jestem przekonany, że kontynuacja będzie stałym wzrostem. Ktoś wczoraj fajnie powiedział, że w tej materii jesteśmy Wybrzmiałeś, sukces mamy genetycznie zapewniony. Sukces mamy pewnie genetycznie zapewniony, ale bez naszego wspólnego działania to wszystko może upaść. Natomiast wiem, że jest bardzo poważne zaangażowanie i artystów, i kuratorów, i nasze jako instytucji dwóch do tej pory w to, żeby te działania kontynuować. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. To wszystko.
Dziękuję bardzo. Pani Jagna, poproszę.
Ja tylko króciutko chciałam powiedzieć o samych początkach, skąd się wzięła wystawa Fotoobiekt. Mniej więcej rok temu w Okręgu Warszawskim z P A F u pomyśleliśmy, że fajnie było zrobić festiwal fotograficzny w Warszawie. I wymyśliłam wystawę Fotoobiekt, bo dawno nie było takiej formy prezentacji projektów, które wykorzystują w przestrzeni fotografię. Zaprosiliśmy Leszka Golca do współpracy. Bardzo się cieszę, że się zgodził. Cieszę się za, z tej współpracy właśnie z Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku i później też już z Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu. No i dzięki temu, dzięki tej współpracy podczas festiwalu Warsaw Photo Days w październiku wystawa Fotoobiekt była prezentowana w Galerii Propaganda. I życie tej wystawy toczy się dalej. Wczoraj była odsłona w Elektrowni, dzisiaj tutaj przepięknie zaaranżowana przez Leszka Golca. Także bardzo się cieszę z tego, że ta wystawa ma kolejne życia i mam nadzieję, że będzie miała też kolejne wcielenia. Serdecznie dziękuję. Dziękuję również artystom, którzy biorą udział w tej wystawie. Um, dziękuję za...
Dodajmy jeszcze, że jest publikacja również z tej edycji warszawskiej, trzytomowa, bardzo dobra antologia, gdzie można zobaczyć całą wystawę.
Tak, tak. Można, można zobaczyć w księgarni, jest taki trójpak katalogu z trzech głównych wystaw festiwalu, między innymi właśnie katalog Fotoobiektu. Dziękuję.
A teraz bym panią Jolantę Benderowicz poprosił o komentarz merytoryczny.
Proszę Państwa, oderwana od ściany, od ściany widza, e, tak jak obiekt, został oderwany od przestrzeni dośrodkowej bądź tej dwuwymiarowej, co miało miejsce z początkiem dwudziestego wieku. Przywołam z pamięci trochę też, może nie intuicyjnie, ale pamięciowo to, co, co teraz kojarzę. A propos tego problemu, który podjęli tutaj Państwo kuratorzy, pani Jagna i, i pan Leszek.
Nie istnieje, termin fotoobiekt nie istnieje. Nie ma swojego autora. Literatura nie podaje definicji również tego, tego, tej, tej kategorii w sztuce. To nie mówię dlatego, żeby być zbyt koniunkturalnie i uniżenie skłaniać się ku pomysłodawcom tej wystawy, która jest problemem, która zawiera ten problem, ale fotografia była pierwsza, a obiekt w sztuce pojawił się później, w sensie terminologicznym. Co do obiektu, to wiemy, jaką no, rewolucyjną rolę odegrał gest Marcela Duchampa z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i po nim podążając poszli dadaiści, futuryści. A o fotografii nie wspomnę, bo spotkała się tutaj elita twórców fotografii, to Państwo znakomicie wiedzą, jaki żywot miała i jaki bój toczyła o to, aby swój konsensus i status w sztuce właśnie, a nie tylko dokumentalnie wizualizacji świata zająć. Jeśli miałabym jakiekolwiek skojarzenia, czy jakiekolwiek tropy tu Państwu przypomnieć, to odwołałabym się do, może do tekstów Weinera, który pierwszy mówi o tym, o obrazie. On wypowiadał piękny traktat o obrazie i to był taki protokonceptualny statement, a w sensie praktycznym już, przedmiotowym, choć konceptualizm, jak wiecie Państwo, nie produkował przedmiotów, produkował ich ideę w umysłowości, bo paletą czy tym polem kompozycyjnym była ludzka umysłowość. I to wcale nie dlatego, żeby tak blisko stali postawie konceptualiści Kanta, bo przecież sam termin wywodzi się już z wieków średnich, od Abelarda, który docenił właśnie ten obszar kreatywności i mówił, że to naprawdę wystarczy. Tylko nasza ziemska ułomność wymaga od nas tej namacalności, uwiarygodnienia naszej kreatywności ludzkiej, która stoi w bliskości kreatywności absolutu. Ale o tym dosyć. Pierwszym fotoobiektem nienazwanym, nienominowanym, niesygnowanym i niewłączonym, ale podobnie, podobnie gestowi Marcela Duchampa, jeśli idzie o, o obiekt w sferze sztuki, była, sądzę, propozycja Josepha Kosutha, ta właśnie konceptualna definicja odwzorowana czy odzwierciedlona w pracy Three, One and Three Chairs. Mamy przedmiot jeszcze przy ścianie.
Mamy obraz fotograficzny tego przedmiotu i definicję słownikową. I chyba od tego zaczyna się proweniencja tej wystawy. Tym bardziej z radością to przypominam, bo twórcy dzisiaj obecni są współuczestnikami tej tendencji intelektualnej, która na świecie nazwała się konceptualizmem czy sztuką konceptualną, a w Polsce, tu przypomnę znakomitą intuicję teoretyka sztuki Andrzeja Kostołowskiego, była inwencjami czy inwencją konceptualną. I y, życzyłabym sobie tej wystawie, a to też jest moje intuicyjne podglądanie procesu twórczego, który rozpoczęli kuratorzy tej wystawy, korzystając z dorobku i z aktywności artystów, którzy dotknęli fotografii i dotknęli definicji object, a nie subject w sztuce, to też bardzo ważne, bo to jest zmiana kwalifikacji samej istotowności sztuki i twórczości ludzkiej. Zatem życzyłabym sobie, żeby ta wystawa miała swoje kontinuum, a mówiąc językiem codziennym, długi tour po Polsce i świecie. I zdaje się, że właśnie na to się zanosi. Serdecznie dziękuję artystom.
To ja chciałem tylko jeszcze jedną rzecz wam powiedzieć, że to cudo intelektualne to jest z Lublina.
Co ty masz do robienia?
Ja herbatę dostaję, to może coś lepszego.
I on taki ujmujący sposób.